Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Józef nie wypowiada ani jednego słowa na kartach Ewangelii, a jednak jego życie przemawia pełniej niż niejedna księga. Mówi mądrość Kościoła. Witaj, bracie i siostro, w adwentowej serii podcastu Śladami Józefa. Odcinek 7. Milcząca obecność. Dzisiaj, kochani, zastanowimy się nad milczącą obecnością świętego Józefa i w naszym życiu. Taką, która mówi czasami więcej niż słowa i potrafi bardzo mocno przemieniać relacje. Święty Józef był obecny przy Maryi i przy Jezusie, nie szukając słów ani żadnego uznania. I właśnie ta jego dyskretna miłość i ta postawa takiego cichego bycia przy świętej rodzinie, ona jest wyrazem głębokiej troski. Troski, którą mamy mieć wobec tych, których kochamy, na wzór świętego Józefa. A więc spróbujmy nad tym zastanowić się chwilę dzisiaj. Co w nauczaniu papieskim? Papież Franciszek pisze o świętym Józefie w tej milczącej obecności tak. Obecność Józefa była pełna dyskretnej miłości. A z kolei Biblia w Księdze Przysłów w pierwszym rozdziale, 5 wersecie mówi: mędrzec słucha, by wzbogacić wiedzę. I właśnie milczenie, ta cicha obecność nasza przy ludziach, cicha obecność świętego Józefa przy Najświętszej Maryi Pannie i przy Panu Jezusie, ona ma te dwa aspekty. Po pierwsze, niemówienie. Ale niemówienie nie po to, żeby właściwie tylko milczeć, ale niemówienie po to, aby bardziej słuchać, aby bardziej zauważać, aby bardziej i głębiej doświadczać pewnych rzeczywistości, aby móc skupić się na tych, dla których jesteśmy. Mędrzec słucha, by wzbogacić wiedzę. Nie wiedzę w kontekście tego, co ja myślę, co ja doświadczam, co ja rozumiem o danej osobie, ale wiedzę odnośnie poczucia tego, kim dana osoba tak naprawdę jest.
Kochani, obecność fizyczna i duchowa czasami jest ważniejsza niż jakiekolwiek słowa. My żyjemy dzisiaj w świecie potoku słów, potoku komentarzy, potoku dialogów, potoku wyrażania swoich opinii, potoku wolności słowa. To są takie czasy, w których nieważne, czy mówisz mądrze, nieważne, czy masz jakąkolwiek wiedzę, nieważne, czy masz pojęcie, o czym mówisz, masz się wyrazić. Bo to wyrażanie się, ono właśnie powoduje, że jesteśmy jakby widzialni, jesteśmy zauważani, jesteśmy słyszalni. A w kontekście świętego Józefa i jego postawy, którą widzimy w tradycji Kościoła, ale też widzimy w Piśmie Świętym, jego obecność po prostu była. Święty Józef nie mówi, święty Józef nie wyraża się, święty Józef nie poucza, ale święty Józef jest. Po pierwsze jest, tak jak powiedziałem na samym początku, w obecności fizycznej, czyli jest przy tych, których kocha, towarzyszy im, jest z nimi krok za krokiem, prowadzi ich i w różne miejsca po prostu z nimi idzie, przebywa. To jest takie bardzo ważne, żeby właśnie wobec tych osób, które kochamy, mieć taką postawę. Nie tylko przegadywać, nie tylko doradzać, nie tylko rozmawiać, chociaż to jest też wszystko bardzo ważne, ale żeby po prostu być. Ta obecność fizyczna, realna, prawdziwa obecność drugiej osoby bardzo pomaga w życiu. Ale jest też ta druga obecność, czyli obecność duchowa. Jest jeszcze ważniejsza niż ta fizyczna. To dobre patrzenie na drugiego człowieka. To przyjęcie go takim, jakim on jest. To doświadczenie tego, że Bogu, który jest przy mnie, też polecam tą osobę, której chcę towarzyszyć. Jestem nie tylko przy problemach fizycznych, nie jestem tylko przy problemach psychicznych, ale jestem także duchem, najgłębszą częścią mojej osoby z tą drugą osobą, którą kocham. Na wzór świętego Józefa. I moi drodzy, to jest mega ważne, abyśmy właśnie potrafili przylgnąć do osób, które kochamy w taki pełen najgłębszej części nas sposób, a wtedy rzeczywiście miłość między nami będzie się rozwijać. Bo milcząca obecność buduje zaufanie i poczucie bezpieczeństwa. Owszem, milczenie nie jest łatwe. Milczenie bywa trudne. Ono powoduje w nas od razu chęć jakoś zagłuszenia tego milczenia. Ono powoduje chęć wypełnienia ciszy, która się rodzi w relacji. Ale jeżeli ktoś jest naprawdę dobrym moim przyjacielem, ktoś jest kimś, kogo cenię, kogo kocham, kogo znam, kogo szanuję, o kogo się troszczę, to wtedy potrafię z tą osobą zostać w ciszy. W ciszy bez słów, w ciszy bez gestów, w ciszy bez niczego. Po prostu być razem i w tym towarzyszeniu kochać. Bo ta obecność taka w ciszy Powoduje to, że ktoś czuje, że my nie chcemy go zmieniać na siłę. Nie chcemy w jakiś sposób mu doradzać, nie chcemy być dla niego kimś, kto będzie go prowadził, ale chcemy iść razem z nim. I tak się buduje prawdziwe zaufanie, głębie zaufania i poczucia bezpieczeństwa. Jeżeli wiem, że ktoś jest po prostu dla mnie, w cudzysłowie marnuje swój czas, bo nic nie robimy, ale jesteśmy razem, to jest dowód wielkiej miłości, wielkiego szacunku i wielkiej odpowiedzialności. Święty Józef działał, można powiedzieć, w tle, a jego obecność była fundamentem rodziny. To, co robił dla rodziny święty Józef, to musiało być wielkie. Praca, utrzymanie, troska, to zabezpieczenie przed tymi różnymi rzeczami, które czyhały na świętą rodzinę, choćby ta ucieczka do Egiptu. Ale to wszystko było pewne tło całego działania świętego Józefa. To nie były najistotniejsze rzeczy. Najistotniejszą rzeczą świętego Józefa było towarzyszenie Maryi. Było towarzyszenie Jezusowi. Po prostu bycie, tworzenie środowiska, które pomaga w działaniu. To tak jak w komputerze. Patrzymy na ekran komputera i widzimy pulpit z ikonami, jakiś działający program, ale w tle, kiedy otworzymy menedżer zadań, widzimy mnóstwo różnych procesów i programów, które odpowiadają za to, żebyśmy to, co chcemy na tym komputerze, mogli zrobić. I tak powinniśmy działać wobec osób, które kochamy. Zapewniać im przestrzeń, tło, w którym mogą rozwijać się, doskonalić, uświęcać i wzrastać. To wyraz pięknej miłości. Sam lubię tak działać na kierownictwie duchowym. Niekoniecznie doradzać, chociaż to jest bardzo potrzebne i na tym to towarzyszenie duchowe też polega. Ale raczej, raczej, raczej po prostu tworzyć bezpieczną przestrzeń do wzrostu dla danej osoby. Codziennie możemy być obecni przy bliskich, po prostu w małych gestach. Nie musisz mówić kocham cię. Nie musisz doradzać. Nie musisz odpowiadać na pytania. Wystarczy, że złapiesz kogoś za ramię, wystarczy, że poklepiesz po tym ramieniu, wystarczy, że przytulisz, wystarczy, że puścisz oko, wystarczy, że kiwniesz głową, wystarczy, że podniesiesz rękę. To są takie banalne, proste, zwykłe, normalne gesty, które właśnie możemy czynić, aby tą naszą obecność pokazywać i aby wskazywać na to, że kochamy i chcemy coraz bardziej kochać. Milcząca obecność właśnie w takich prostych gestach się wyraża. Milcząca obecność wyraża się w patrzeniu sobie w oczy. Milcząca obecność wyraża się w po prostu wsłuchaniu się w swoje serca bijące, w swój oddech i tak dalej. Niesamowicie piękne doświadczenie. Nie wiem, czy takie kiedykolwiek mieliście, ja wielokrotnie. I jest ono kojące i naprawdę bardzo głębokie. Kochani, milcząca obecność, taka właśnie, uczy także cierpliwości i empatii.
Milczeć jest łatwo, przez minutę, dwie, trzy, może pięć. Ale każda kolejna sekunda staje się czymś, co wierci w naszym wnętrzu dziurę do tego, aby zmienić temat, aby poruszyć jakiś inny temat, aby włączyć muzykę, aby ruszyć się, aby zaproponować jakąś aktywność, jakieś działanie. I tutaj uczymy się cierpliwości. Święty Józef był mistrzem tej cierpliwości, bo w Ewangelii nie wypowiada właściwie żadnego słowa. No pewnie to nierealne, żeby nie wypowiedział w życiu swoim żadnego słowa, ale nie to jest istotą jego obecności i dlatego tak ewangelista pokazuje opiekuna, piastuna świętej rodziny. Ale też cisza uczy empatii, bo kiedy rzeczywiście na kogoś patrzymy, w kogoś się słuchamy, w totalnej ciszy, kiedy nic nie mówi, zaczynamy w jakiś niesamowicie nadprzyrodzony sposób czuć jego emocje, czuć jego przeżycia, odczuwać w każdej zmienności oddechu to, czy ktoś się uspokaja, czy wręcz odwrotnie. Odczuwać i słyszeć choćby w sposobie przełykania śliny, czy ta osoba się denerwuje, stresuje, czy nie. Zwracamy uwagę na bardzo małe rzeczy i zaczynamy współodczuwać. A to bardzo ważne w miłości. Współodczuwanie i wchodzenie, w cudzysłowie, w skórę drugiego człowieka. Ćwiczenie na dziś. Poświęć 10 minut na pełną uwagę dla bliskiej osoby. Ta osoba może mówić, bo ona nie będzie też jakby doświadczała tego ćwiczenia, ale skup się w pełni. Nic nie mów, po prostu słuchaj. A może przyjdzie taki moment, że będzie cisza. I wtedy się nią delektuj. I mów Panu Bogu, jak bardzo kochasz tą osobę właśnie w tej ciszy, która nastąpi. Kochani, obecność pomaga dostrzec też potrzeby innych. Bo te wyrażone to są potrzeby podstawowe, ale te, które wyrażają się w czasami niemożności wypowiedzenia pewnych rzeczy, to są potrzeby najgłębsze do zaspokojenia, które jeżeli zaspokajamy, będziemy budować głębokie, mega głębokie relacje. I w końcu milczenie i działanie razem wzmacniają relacje. Z milczenia ma wynikać działanie wobec drugiej osoby i wtedy nasza relacja będzie się pogłębiać, wtedy nasza relacja będzie się umacniać, wtedy nasza relacja będzie się doskonalić. Jakie to jest niesamowite i chciałbym was do tego zachęcić. Pytania co do refleksji. Czy potrafię być obecny dla innych bez słów? A jeśli nie potrafię, to co mnie blokuje w tej przeżywaniu ciszy? A też, czy potrafię być obecny wobec Pana Boga w ciszy, kiedy nie czuję Jego obecności, kiedy nie potrafię nic Mu powiedzieć, ani On do mnie nic nie mówi? Warto nad tym się zastanowić. A drugie pytanie, Może spróbujmy zobaczyć, kto potrzebuje takiej mojej uwagi i takiej mojej obecności. Całego mnie w miłości, w szacunku i w skupieniu na tej osobie. Jak zawsze na końcu pomódlmy się. Święty Józefie, naucz mnie proszę takiej obecności wobec moich bliźnich, wobec tych, których kocham, która przemawia sercem, a nie gestami i słowami. Pomóż mi wspierać bliskich i być przy nich w moim codziennym życiu. Pozwól mi ich naprawdę widzieć, dostrzegać, zauważać, czuć, a nie tylko przy nich być. Niech moja obecność będzie obecnością troski i miłości. To na dzisiaj już wszystko. W kolejnym odcinku jutro o 5:30 porozmawiamy sobie o czuwaniu serca, o gotowości, by spotkać Boga każdego dnia, w każdym człowieku i każdej sytuacji. Błogosławię Wam na dzisiejszy dzień. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Cześć, trzymajcie się. Do usłyszenia jutro. Punkt 5:30. Mam nadzieję, że nie zaśpicie.